Yo, siemanko, z tej strony Vito i witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie z Minecraft na moim kanale i ze mną dzisiaj jest Bella.
Siemanko!
Jesteśmy dzisiaj w serii Minecraft Ży Życie, czyli Simscraft, słuchajcie, dzisiaj postaramy się uratować Izabelę. Zobaczymy, czy faktycznie w tamtej górze jest Herobrine. To wygląda, jakby tam ktoś był, co nie, Bella? Tam jest jakaś dziura, mam nadzieję, że tam uda nam się znaleźć dzisiaj Izabelę i słuchajcie, że wy nam pomożecie ją uratować.
Tak, tak wygląda.
Jeżeli wam się filmik spodoba i chcecie nam pomóc uratować Izabelę, zostawiajcie teraz łapy w górę, fajnie, jeżeli będzie ponad trzydzieści tysięcy łapek do góry. Subskrybujcie mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Słuchajcie, jest nas prawie milion pięćset tysięcy. Wpadacie również na vitoshop kropka p l, nowy numer gazetki już możecie zamawiać, słuchajcie. A my lecimy, Bella. Musimy... Nie rzucaj we mnie śnieżkami.
<laughs> Chciałam.
Bella, musimy się bardzo dobrze tam przygotować, ale najpierw podjedźmy tymi skuterami, znaczy tymi naszymi kładami, gdzieś w tamto miejsce, wiesz, i tam je zostawimy i...
Co? Co? No? Okej. Dobra, ale Vito powoli.
Dobra, powoli, powoli. I tam będziemy je mieli, Bella, żeby, wiesz, yy, później w razie ucieczki musimy je gdzieś zostawić, wiesz?
No? No dobra.
Dobra, najpierw to, wiesz co, zaparkujmy tutaj gdzieś. O, tutaj jest fajne miejsce, dobra.
Okej. Dobra, jadę.
Wjedźmy tutaj w tą górę. Jakby co, to tą górą będziemy uciekać wtedy tutaj, nie?
Mhm. No dobra.
Tylko uważaj, dobra.
W porządku.
Czekaj, czekaj, o, dobra, zostawmy tutaj te skutery. Elegancko, dobra, zaparkujmy, dobra.
Um, dobra. Już.
Możemy iść powoli, dobra? Poczekaj, yy, okej, ja mam jakiś mieczor, więc tym mieczem pójdziemy do niego, dobra?
Dobra, idziemy. Okej.
Zobaczymy, czy on w ogóle tam jest i kto tam jest.
A ja mam śnieżki.
Gorzej, jak tam będą jakieś, Bella, niedźwiedzie.
Niedźwiedzie?
No, w tej dziurze, nie wiadomo.
Ej, ale jest zima, one powinny spać.
Dobra, idźmy powoli. Ale no w sumie tak, powinny być w nocnym trybie.
No właśnie. Ale ja już, wiesz co?
W trybie śnieżnym.
Śnieżnym. Aha, no dobra.
<laughs> Zimowym.
No właśnie, Vito.
<laughs> No właśnie, Bella.
To poczekaj.
Dobra, powoli idźmy. Skradajmy się.
No, jakaś woda. Dobra.
Skradajmy się teraz. Czekajcie, uwaga, skradamy się powoli.
Kradajmy się.
Ej, tu jest ładnie, tutaj się zima chyba skończyła już właśnie.
A masz? Chyba tak.
Dlatego ja się boję tych niedźwiedzi.
A to mogłoby być.
Dobra, trochę do wody się musimy zamoczyć.
Dobra, dobra, dobra. Oj, już.
Dobra, okej, elegancko, dobra.
Ale było zimno.
Idziemy powoli. Oh my god.
No, ale cicho.
Dobra, boję się. Dobra, cicho, cicho.
Cicho, cicho.
Powoli.
Cicho, cicho.
Dobra, dobra, podejdziemy tutaj.
Widzę jakieś pochodnie?
Okej.
Tak?
Okay. Ej, widzę go, widzę, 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 widzę go już.
Kogo widzisz?
Coś tam był.
O, o.
Ej, podpisany jest Herobrine. Widzę go, patrzcie, jest tutaj.
Ej, to ty może tam nie idź, ale, ale musimy coś sobie zaplanować, Vito.
Faktycznie. Dobra, idźmy, idźmy. Dobra, czekaj, pójdźmy tam powoli.
Ja nie mam zbroi, Vito.
Zobaczmy w ogóle, co tam się dzieje.
A nie, mam.
Ej, tu jest jakaś jaskinia w ogóle. Dobra, podejdźmy tam powoli, zobaczymy.
Czekaj, to ja idę. Okej.
Czy on, może on nas nie zobaczy. O, widzę go!
O nie.
Oh my god, jest tam. Patrzy się.
Dobra, ja też go widziałam.
Dobra, czekaj, ja tu bliżej spróbuję podejść trochę. Może się uda tu się skraść.
Ale chowaj się.
Zobaczymy, czy tam jest gdzieś Izabella, dobra?
Dobra, ja też się chowam.
Czekaj, ej, widzę tam jakąś...
Jestem za tobą.
Widzę tu jakąś kratę. Jakby więzienie, popatrz.
No!
Jest i tam chyba jest Izabella, ale ona już chyba tak podrosła, że ja nie pamiętam.
Jakieś oko!
Czekaj, podejdę tu jeszcze bliżej.
Czekaj, czekaj, bo on się rusza, on idzie do niej.
Zobaczmy, czekaj. O nie, Bella, ła! Atakuje mnie, o nie!
Ej, no!
Nie, zauważył nas, uciekajmy!
To co teraz?
Uciekajmy, o, zostaw go, dobra, uciekamy od niego, dawaj szybko, Bella, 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 uciekaj ze mną.
Uciekamy? O, dobra, biegnę, biegnę. No uciekam.
O, dobra, dobra, został tam, zostawił nas chyba, oh my god.
Dobra.
Dobra, zauważył nas cwaniak.
Uff.
Ale było ciężko.
O. No.
Jejku, aż się zmachałem na maksa. Dobra, ale widzieliśmy Bella tam, jest jakieś więzienie.
Jest.
Wiesz co, ja tak zauważyłem, że tam była z drugiej strony góry, byśmy mogli spróbować wejść.
Ty co? Tak?
Tak mi się wydaje.
Damy radę?
Tak mi się wydaje, że powinniśmy dać radę. Czy podjedziemy może tam skuterami z drugiej strony góry, co? I zobaczymy, czy nam się tam uda, słuchajcie.
Dobra, okej.
No i zobaczymy, czy uda się uratować.
Dobra, zrobimy tak.
Nie wiem, czy to jest Izabela dokładnie, bo by... <laughs> jak ty śmiesznie biegać, bo były tam jakieś oczy, ale wiesz co, ja jej nie poznałem, bo ona chyba albo tak urosła już, albo to był ktoś inny.
No. Albo to inne dziecko.
Albo to jest inne dziecko, bo on jest porywaczem dzieci, więc będziemy musieli uważać.
Musimy podjechać.
Dobra, jedźmy tam, e, pojedziemy, e, dobra, czekaj, pojedziemy na drugą stronę tej góry, dobra?
<clears throat> Dobra. Oj.
Tylko mam nadzieję, że szybko się ciemno nie zrobi, bo kurczę...
Okej, dobra. Au!
<laughs> Bella, jak ty skoczyłaś?
Ała, Vito.
Co ty robisz?
Ojej.
Dobra, jedźmy tą, jedźmy tą wodą, Bella. Powoli.
Dobra, jadę.
<laughs> Jejku, co ty robisz?
Ojej! Dobra.
Nie wiedź we mnie.
No szybciej, bo to lód jest. Ja się trochę tutaj ślizgam.
Powoli, dobra. Czekaj, wow, wow, dobra.
No, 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 no.
Czekaj, bo tutaj już się roztapia nam właśnie.
Oj, oj, oj.
Nie wiem, czy my tu wjedziemy na tą górę.
Dobra, oj, w drzewo.
Wiesz co, jedźmy tą wodą może dalej.
Tak?
Tak mi się wydaje, bo tą wodą będzie chyba najbezpieczniej.
Dobra.
W sensie, łatw, najłatwiej będzie to okrążyć chyba.
No dobra, to jadę za tobą.
Widzisz mnie? Jedziesz za mną?
Już się nie widzę, o, widzę.
Widzisz? Dobra, jedźmy.
Widzę, widzę, widzę.
Czekaj, bo tu jest woda, więc uważaj powoli, Bella.
A! Vito!
Utopiłaś! Sku- o nie, wyjechałaś!
Jest! Jest, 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 jest.
Powoli, powoli. Powoli tą górą jedźmy.
Okej, dobra, jadę.
Dobra, dobra, chyba okrążymy tą górę.
Ale emocje.
Emocje niezłe. Dobra, czekaj, wjedźmy tutaj.
Dobra.
O, pod tą wodą. Okej, udało się, dobra. Są tu jakieś świnki.
Znikłeś!
Jestem tu na tej górze, wjedź do góry.
No.
No, no.
Jadę.
Dawaj, dawaj.
Ojej, o świnki.
Nie wiem, gdzie ty pojechałaś.
Za tobą, Vito, jestem.
Czy ja ciebie nie widzę?
O, haj.
Bella.
To ja jestem.
O, jesteś, dobra, bo zniknęłaś mi z radarów przez chwilę, no.
Haha. Czary mary.
Dobra, okej.
Czary mary. Owca!
Jedźmy powoli tymi lasami tutaj. Jejku, jak po tych lasach tym, skut- tym kładem ciężko się jedzie.
Przydałoby się na... Ała! O, ty tam jesteś.
Dobra, czekaj, czekaj, zobaczymy. Ej, bo już się ściemnia powoli.
Oj, oj, oj.
Wow, wow, czekaj, czekaj, bo coś...
Ale krzaki.
Krzaczory konkretne, czekaj, powoli jedźmy.
No dobra, ja staram się, ale też nie chcę cię ciągle, yy, wiesz, żebym cię nie zgubiła.
Dobra. Okej, okej. Wiem, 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 dobra. Okej, jesteśmy chyba tutaj za tą górą, tak mi się wydaje, co nie?
Ja w ogóle się nie ogarniam.
Dobra, Bella, zostawmy tutaj te skutery.
No, to jest dobry pomysł.
Znaczy te kłady i wejdźmy tu na górę, zobaczmy, e, co tutaj jest.
Dobra.
Dobra, się ściemnia, ale tu nic, mam nadzieję, że e, po ciemku będzie łatwiej nam tam się wbić.
Mam pochodnie.
Dobra, poczekaj, zobaczmy.
Czekaj, bo nie mogę.
Okej, tutaj świeci słońce.
Aha.
Okej, plaże są gorące.
Tu. No na pewno.
<laughs> Żartuję, dobra, czekaj, zobaczmy.
Wow.
Czy to jest gdzieś tutaj?
Ale przeskoczyłam.
Chyba tak mi się wydaje, że to jest gdzieś tutaj. Dobra, idę jeszcze tu wyżej, dobra?
Tak? Dobra, ja z tobą.
Czekaj, chodź, chodź. Idziemy tutaj wyżej zobaczyć.
Idę, idę. Idę, biegnę.
Dobra.
O, jeszcze trochę.
Okej, poczekaj.
Co tutaj?
<gasps> Tak, to jest tutaj, to jest tutaj. Dobra, elegancko, jesteśmy blisko, chodź.
A co to jest? Kurczak.
Powinniśmy wjechać tymi skuterami aż tutaj. Bo będzie ciężko nam później uciec, ale dobra, zobaczymy, może się uda.
Serio? Gdzie polazłeś?
Tutaj jestem, Bella.
Nie widzę cię.
Gdzie ty jesteś? O, tutaj cię, chodź, chodź.
O, teraz cię widzę. Dobra, idę, idę.
Ej, ciemno się robi.
No wiem, Vito.
Dobra, poczekaj, zobaczmy.
Co?
Bo tu jest ta góra, poczekaj, musimy to wy dobrze wy wymierzyć, żebyśmy trafili, wiesz, w to miejsce.
Aha.
Okej, tu jest ta góra, więc przekopać z drugiej strony albo po, na dół byśmy się kopali może.
No. Y, nie wiem.
Czekaj, zobaczmy.
Jak sądzisz?
Poczekaj, zobaczmy, zejdźmy tutaj niżej. Uważaj, tylko nie spadnij, dobra?
No, staram się. Trochę jestem lepsza.
Okej, ja myślę, że możemy tutaj zacząć kopać, wiesz?
Że? Aha.
I tutaj, o, dobra.
Okej.
Chodź tutaj.
Jestem.
Dobra, i ja tu zacznę już, i tu się zaczniemy wkopywać, dobra?
Y, ale na dół, tak?
Nie, nie, do tutaj, w tą stronę mi się wydaje.
A, tu.
Tylko zróbmy może tunel dwu, właśnie dwu, ty masz kilof?
Okej. No właśnie to chcę zrobić. Tak mam.
Dobra, to dwupoziomowy zrobimy. Tylko trzeba stawiać też pochodnie, ja nie mam żadnych pochodni, Bella, to stawiaj.
Okej. Ja mam. Ja już postawiam.
To stawiaj, bo jest bardzo ciemno, nic nie widać.
Spokojnie. E, ojej.
Dobra, ale akcja, słuchajcie, lecimy. Dawaj, stawiaj pochodnie.
O, jest.
Elegancko, dobra. I to, Bella, musimy mieć plan.
Jest jedna. Co? Jaki plan?
Także plan jest taki.
No.
Ty masz może diamentowy miecz?
Mam.
To daj mi go, bo ja będę walczył z tym Herobrine'em.
Vito! No dobra, masz.
Dobra, i słuchaj, zrobimy tak.
Co?
Gdy się tam dokopiemy powoli, to ty weźmiesz yy, i będziesz ratować Izabellę, okej?
No. Co ja? Okej.
A ja yy, yy, postaram się yy, być na czatach w sumie.
A ty?
O, czekaj. Gdzieś się przekopaliśmy.
Ty, tu dziura jakaś.
Dobra, dobra, jesteśmy już tutaj chyba.
Tak?
Tak, to jest chyba tutaj.
No ale chyba nie.
Dobra, dobra, musimy się co... Czekaj, na dół trochę.
Tak, na dół?
Tak, niżej, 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 niżej.
Dobra, dobra, dobra.
Dobra, czekaj.
W porządku.
Tylko zróbmy to od razu schody, poczekaj, bo później wy nie uciekniecie stąd.
A, to, to jej. To rób schody.
Dobra, poczekaj, niżej.
Aha.
Dobra, powoli.
To ja też mam robić.
Okej, i ty ją będziesz ratować, uciekniesz z nią, a ja, a ja wtedy w razie, gdyby on zaczął nas atakować, to ja, to ja go zaskoczę, dobra?
No. Dobra.
Poczekaj, tutaj musimy. Spróbujmy tędy.
Okej, dobra. Rozumiem.
Czekaj, czekaj. Dobra, widzę, widzę, widzę ją. Widzę ją, widzę ją. Dobra, dobra, dobra. Musimy inaczej jeszcze się przekopać.
Czekaj, to muszę jeszcze tu zrobić schody.
Czekaj, zamknijmy tutaj. E, gdzie mamy te schody?
O, dobra.
Tam są, dobra.
Tutaj, tak i tak, o.
To zróbmy tu na dół. Patrz, Bella, tutaj, tutaj chodź.
No dobra, idę.
Czekaj, i tutaj to się trochę przekopmy.
To będą te pojedyncze, dobra?
Dobra, i spróbujemy się wkopać tam do e, tego, e, do, do tego więzienia. Wiesz, o co chodzi?
Dobra, dobra.
Wkopiemy się tam i nie będziemy musieli niszczyć wtedy tych krat.
Okej.
Czekaj, bo mi się wyrzucił kilof.
To też rozjaśnię.
Dobra, gdzie jest mój kilof? Tu. Okej, okay, dobra, poczekaj, poczekaj.
Ej, no co ty? Nie rób tak.
Dobra, ty masz jedzenie jakieś?
Yy, mam.
To zjedz coś, żebyś była najedzona.
Dobra. Ty też może chcesz zjeść, co?
Ja już, ja już zjadłem, już zjadłem.
Dobra, jem.
Okej, dobra, tutaj już jest dziura. Dobra, ej, tędy będziecie mogli uciec.
Dobra.
Ej, ale tu będzie ciężko wam uciec.
Czemu?
No bo tu są takie góry, doliny. Chyba że tam na dół ci się uda zejść.
A, góry doliny. Mi się może uda, gorzej Izabelle. He?
Albo dobra, lepiej wejdź tym tunelem, wejdziemy na górę z powrotem, wiesz?
No dobra.
Wejdziecie na górę i pobiegniesz tam do tych skuterów, okej?
Okej, dobra.
Dobra, czekaj, tutaj się wkopmy. Już jesteśmy pewnie blisko.
Może trafię.
Dobra, jesteśmy bardzo blisko.
Okej.
Dobra, czekaj. E, musimy, musimy lecieć tutaj teraz chyba.
To ja nic nie kopię. Dobra.
Jesteśmy bardzo blisko. Nie wiem, gdzie jest ten Herobrine.
Ja też nie. Oj, oj, oj.
Dobra, czekaj. Jezu, jest tutaj, jest tutaj. Dobra, czekaj, czekaj, szybko zakopię. Cicho, cicho.
O, jest dobra.
Dobra, okej. Dobra. Ej, tu jest, ej, tu jest dziura.
Skończyły mi się pochodnie.
Poczekaj, to gdzie jest to? Gdzie jest to więzienie? Moment. Poczekaj, ja muszę zobaczyć. To jest Herobrine?
No.
On stoi praktycznie przy tym więzieniu.
Aha.
Nie wiem, gdzie, jak tu się wkopać, wiesz? Poczekaj, odsuń się.
Chyba w dół.
Bo ja w dół, w dół, w dół spróbuję, dobra, okej.
W dół jeszcze, no. O nie, to ja muszę zrobić pochodnie, wiesz?
Dobra, czekaj, zróbmy w dół. Czekaj, bo tutaj schody, żeby były, okej.
Tak. Okej.
Dobra, mi się wydaje, że... Dobra, jesteśmy bardzo...
Czy co?
Dobra, prawie już jesteśmy.
Tak?
Prawie jesteśmy, już ją widzę, tak.
Dobra, to daję pochodnie.
Dobra.
A! Zepsułeś ją.
Czekaj, tu nie może, tu nie możemy dać pochodni.
No dobra.
Dobra, widzę ją, widzę ją, ona śpi.
To tu dam. Dobrze jest.
Jejku, jest tutaj. Izabella, to ty?
Mamy ją.
Tak, to jest Izabella, oh my god. Dobra, czekaj, powoli, Bella, teraz ty, dam ci kill off.
Ale ona śpi. Okej, ale ja mam.
Dobra. Tak? A, bo ty masz, dobra.
Po co mi? Mam.
Wkopiesz się tutaj, poczekaj, ja tylko tam jej follow me.
No. Ja jej muszę dać follow me.
Ale ty nie możesz chyba dać follow me.
Naprawdę?
Nie wiem.
Mogę, na pewno.
To spróbuj. Dobra, to dawaj.
Widzisz, mogę. Y, follow me.
Follow me. Okej, dobra. I ty tu wykopiesz, czekaj, ja tu stanę na czatach, tylko ja muszę aż tutaj podejść, dobra?
Okej. Dobra, tylko mów, kiedy mogę kopać.
Podkopię się. Dobra. Dawaj, czekaj, ja będę patrzył.
Uwaga.
Dawaj teraz, dawaj teraz.
Dobra.
Dawaj teraz.
Chodź, Izabella, szybko.
Dobra, wychodzi?
Jest, idzie, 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 idzie.
Dobra, uciekajcie, uciekajcie, uciekajcie.
Ale odsuń się.
Na górę, na górę. Nie tędy.
Nie tędy.
Bella, tam, cofnij się.
Gdzie? Tu? A tu!
Czekaj, tutaj był, tu było wyjście.
Ej!
Nie, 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 czekaj, czekaj, ja tu...
Blok zepsułeś.
Dobra, odsuńcie się. Ja wam tu naprawię.
Chodź, Izabella.
Dobra, idźcie, zrób, dobuduj sobie tam.
Oh my god.
Jeszcze i wchodźcie tam.
Nie mam co do budowania. No.
Dawaj do góry, Bella.
Dobra, okej.
Dobra, idźcie. Nie tutaj. Tutaj, tutaj, no.
O, jeszcze.
Tak, tak. I tam na górę dawaj.
Izabella, odsuń się. Chodź tutaj.
Bella, na górę wyżej.
Vito!
Dawaj wyżej.
Chodź tu, Izabella.
Bella, co ty jesteś? <laughs> Czekaj, ja ci muszę pomóc tam, bo widzę...
No bo ona stoi mi na drodze.
No poczekaj, gdzie wy jesteście?
No.
Odejdź, Bella, bo ty coś źle budujesz.
No właśnie.
No popatrz, przecież tutaj trzeba zrobić schody. Po prostu. O, cyk i cyk i masz schody.
Ojejku. Izabella, odsuń się mi stąd.
Dawaj, Bella, wskakuj tu.
O dobra, no idę.
I uciekajcie tam.
O, idzie?
Szybko. Na górę.
Idzie, bo jej nie widzę.
Na górę, idzie za tobą.
Dobra, okej.
Czekaj, ja jej od- zrobię miejsce.
Dobra, to chodź, Izabella.
Idź, Izabella.
Szybko.
Idź, idź, ona idzie, dobra, uciekły.
Dobra.
O, dobra, one uciekły, to ja teraz muszę z nim zawalczyć, słuchajcie. Będzie walka z Herobrine'em, uwaga, zobaczymy, czy mi się uda. Dobra, zobaczmy. Dobra, jest tutaj. Cwaniak, dobra, let's go. Bang! Bang! Oła, oła, o, jak mocno bije, o nie. Dobra, muszę z nim zawalczyć, musimy go załatwić, słuchajcie, za to, że porwał Izabelę. No nie, Herobrine, zobaczymy, czy ta walka uda się nam. Oh my god, oh my god, jak mocno bije, o nie. O nie, dob- dobrze, nie ma żadnego miecza, ale on, jaki on ma, słuchajcie, umiejętności jakieś. Oła, oła, jeszcze się chyba nie kapnął nawet, że ukradliśmy mu Izabelę. Dobra, walczę z nim, mam nadzieję, że mi się uda, uwaga, uwaga, nie wiem ile on ma H P. Ojejku, ojejku, jako mocno bije, oh my god, jako mocno bije, jako mocno bije. Nie, nie, chyba mi się nie uda, chyba mi się nie uda, czy ja zginę? Nie, nie mogę zginąć, muszę sobie poradzić, słuchajcie. Dobra, dawaj, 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 Vito. Dawaj, dawaj. Dobra, czekajcie, teraz go uderzymy. Nie wiem, ile on ma H P. W ogóle, ale ma bardzo dużo, patrzcie, ja go biję i biję i, i to nic nie daje. Oła, uderzył mnie teraz bardzo mocno. Uciekam, uciekam, uciekam. Oła, oła, uciekam, uciekam, uciekam. Dobra, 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 dobra. Gdzie on jest? Dobra, jest tam. Okej, muszę zjeść. Muszę zjeść, dobra, próbujemy jeszcze z nim walczyć. Nie wiem, czy ja mu dam radę, słuchajcie, czy on teraz mu się nie zresetowało to życie. Dobra, okej, cyk, cyk.
I cyk. I cyk. I cyk. I... I cyk. Dobra, okej. Uciekam trochę od niego, bo on bardzo mocno bije. Okej, dobra, od, odrodziło mi się trochę, trochę mam więcej życia. A teraz widzę, ile ma H P. Dobra, możemy go atakować. Ale on mocno bije, patrzcie, jak on szybko biega. Dobra, okej, może uda się go załatwić. Czekajcie, ło, ło, wow. Dobra, okej, okej, walka, ale idzie walka ostra. Dobra, czekajcie, trochę odejdę od niego. Jak on w ogóle dziwnie chodzi jakoś. Nie wiem, mi się wydaje, że on jakoś dziwnie chodzi. Ale on mocno klepie, ja cię kręcę. Dobra, może się uda się go załatwić. Oła, oła, dobra, uciekam, uciekam. Hop, dobra, hop, hop, dobra, hop, hop, dobra, niedużo mu zostało, ale mi już też. Dobra, muszę zjeść tutaj, muszę zjeść. Dobra, on poszedł tam, tylko że mu się nie odrodziło to życie. Chodź tu, cwaniaczku, chodź tu. Dobra, okej, jak on mocno podbiega i od razu mnie bije ma, na, mas, na maksa mocno. Jest! Udało mi się go pokonać, nice! Dobra, uciekam teraz do, do Belli i do Izabeli, słuchajcie. Dobra, biegnę tędy, bo tędy mi się na pewno uda. Biegniemy do tych skuterów, słuchajcie. I mam nadzieję, że teraz uciekniemy od niego. Chyba udało mi się go załatwić. Super, słuchajcie, mega się cieszę. Dobra, biegnę do Belli i do Izabeli. Okej, dobra, biegnę już dosyć długo, słuchajcie, już aż dzień się zrobił. O, są, są, jest Bella, jest Izabela. Okej, cześć!
O, cześć, Vito.
Cześć, gdzie są skutery nasze? Nasze kłady?
Nie ma, nie ma, nie ma.
Nie ma? Ktoś nam zabrał?
Chyba ktoś ukradł.
Ja cię kręcę. Izabela, jak się czujesz? Okej, chyba wszystko dobrze, patrzcie, ale ona urosła. Jak ona jest duża, ile ona ma lat?
Bardzo jest duża.
Ja muszę to zobaczyć. Adult, czyli ona już jest duża po prostu, już jest dorosła.
Ona już jest dorosła.
To nieźle, słuchajcie.
Oj.
Okej, to ja nawet nie wiedziałem. Dobra, Bella, od, odkliknij follow i ja dam, żeby ona za mną szła.
Okej. No dobra.
Dobra, yy, daj stay here.
Okej.
Dobra, a ja wezmę yy, follow me. Dobra, i interakcję z nią. Zobaczymy, czy ona... Okej, jest.
Lubi cię nadal.
Okej, lubi mnie nadal. Dobra, idziemy, słuchajcie. Musimy iść niestety z buta, bo gdzieś ktoś nam ukradł y, nasze kłady. Nie wiem dlaczego, to jest bardzo dziwne.
No to jest bardzo dziwne.
Dobra, musimy...
Może on się spodziewał, że my przyjdziemy.
Ale ty, Bella, nawet nie zapytałaś, czy mi się udało go pokonać.
Ej, no właśnie, udało ci się?
<laughs> Zapomniałaś, chyba mi się udało, Bella. Była ciężka walka, popatrz ile mam ran na sobie.
A jak szło?
Jest ciężko było, było bardzo ciężko, ale y, udało mi się.
O, biedny Wituś.
Trochę mnie noga boli. I trochę ręka, bo mnie uderzył dwa razy.
A, czemu? No to później trzeba to sprawdzić, Vito.
No, trzeba to wymasować chyba.
Do, do doktora Otiwa trzeba iść.
Do doktora Otiwa chyba trzeba iść. Dobra, idziemy na razie, musimy znaleźć z powrotem tą wioskę i wtedy tam uzbierać sobie materiałów i tak dalej, żeby wrócić jakoś z powrotem do naszej wioski, więc będziemy potrzebowali znowu naszych samolotów.
O.
Nie wiem, czy uda mi się tamte znaleźć, jeżeli nie, to będziemy musieli zbudować nowe, słuchajcie, samoloty, więc to będzie niezła, niezła misja.
O, ale tyle pracy.
Wow, zobaczcie, jak my daleko jesteśmy.
Oho.
No nic, będziemy musieli szukać tej wioski jakoś, więc musimy znaleźć tą wioskę i w tej wiosce powoli będziemy, słuchajcie, odbudowywać to wszystko, tak jest.
Tędy idziemy?
Będziemy musieli zam-, tak, idziemy tędy.
A gdzie ty już jesteś?
No a ty gdzie?
<clears throat> A, ty jesteś tu gdzieś.
Na dole.
Hop.
Ja już jestem na dole.
Oj, oj, oj.
Słuchajcie, więc y, będziemy... No hej, hej. <laughs> Ona do mnie tu gada. Y, będziemy musieli, słuchajcie, na razie zamieszkać w tej wiosce po prostu. Y, I tam dopiero, wiecie, powoli, powoli się jakoś odbudować, więc zobaczymy.
A czy ona umie w ogóle pływać?
Ona chyba da radę, no już jest duża, to chyba da radę. Dawaj, Izabela.
Ale ja jej nie próbow- nie uczyłam pływać.
Dawaj. Popatrz, elegancko.
O!
Tylko że ona coś na zimę słabo ubrana tutaj.
No właśnie, Vito.
Ale to nic, słuchajcie. Dobra, szukamy tej wioski. Mam nadzieję, że nam się uda ją niedługo tutaj znaleźć. Bo z buta to jest kawałek drogi, więc musimy iść.
Tak.
Ja gdzieś tutaj mam tą mapę, więc mam nadzieję, że się uda.
O!
Gdzie ona jest?
Nie wiem. Nie mów, że...
O, jest, jest, dobra, jest, jest. Idzie.
Ojej, jak się wystraszyłam.
Dobra, czekaj, ja zobaczę, gdzie my jesteśmy. Na razie nas nie pokazuje w ogóle na tej mapie, więc musimy iść po prostu, prosto.
A dobra, idziemy, idziemy. Co to za wilki biegające?
Jejku, tutaj te wilki. No te wilki tak krzyczą dziwnie.
No to nieźle, nieźle.
Masakra. Dobra, biegnijmy na razie prosto e, i zobaczymy, czy na tej mapie się pojawimy, wiesz?
Dobra. Okej, tylko uważaj na jakieś jaskinie czy coś.
Czekaj, biegniemy chyba w złą stronę. O, tu musimy biec, dobra.
Dobra.
Ej, tu jest jakaś dziwna jaskinia w ogóle.
Gdzie, gdzie, gdzie?
Widzisz tutaj ją?
A no?
Ej, patrz, tu są te pochodnie, które my mieliśmy jako drogę.
Co?
Ej, elegancko, to jesteśmy gdzieś blisko.
Jest, dobra. Dobra, no to teraz...
Spoczko, dobra, chodźmy. Dobra, jesteśmy chyba blisko.
A, to jest to!
Jesteśmy bardzo blisko.
Dobra. To już wiem.
Chyba widzę już tą wioskę.
Już wiem, gdzie jesteśmy.
Ej, to nie byliśmy bardzo daleko nawet. Patrz, szybko nam się udało znaleźć to miejsce.
O, widzisz? Bardzo dobrze.
Dobra, idziesz?
Może poczekajcie na mnie trochę.
Idziesz. Jest! Jesteśmy w wiosce, udało się, słuchajcie.
Jest!
Elegancko, super.
Dobrze.
Dobra, chodź Izabela, pokażemy ci twoje nowe miejsce, nasze nowe mieszkanie.
Hehe.
Nasz nowy dom w sensie.
O, i co?
<laughs> W sumie nasz nowy dom.
A nie jest taki piękny.
Dobra, idziemy, idziemy Izabela, chodź, chodźcie.
No idzie, idzie, idzie.
Chodźcie, chodźcie, dobra, jesteśmy. Siemanko wam wszystkim, cześć, cześć.
Zobaczcie, to nasza córka.
Dobra. Tak, to nasza córka, wróciliśmy, udało nam się. Czekaj, pójdziemy do burmistrza, powiem mu, że wróciliśmy.
No właśnie.
Cześć burmistrzu, udało nam się. Słuchaj, chyba pokonaliśmy tego Herobrine'a, ale nie jestem tego pewny, bo wydawało mi się, że jakby zniknął nagle i po prostu go nie było. To jest Izabela, nasza córka.
He.
Podoba ci się? Ładna jest, nie?
Mm.
Po Belli taka ładna.
A, dzięki.
<laughs> Dobra, słuchaj burmistrzu, także na razie będziemy musieli tutaj zamieszkać. Mam nadzieję, że nic nie będziesz miał przeciwko. Także idziemy już do siebie, trzymaj się, papa. Pa. Dobra, idziemy.
Pa, pa. <laughs>
Chodź Izabela. Tak, to był burmistrz. Tak, przywitałaś się ładnie, bardzo ładnie się przywitałaś.
Idziemy i zamkniemy ją w domu.
No nie można to... Dobra, chodź Izabela.
I ma nigdzie się już nie ruszać.
No właśnie, na razie musisz tutaj siedzieć w domu. Tutaj jakieś wilki w ogóle krzyczą, to jest straszne. Chodź Izabela.
Ej, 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 ej.
Co?
Co to za oknem?
<gasps> Jejku!
No!
Co to jest? Dobra, siedzimy tu. Oh my god, jaki straszny potwór.
O, o.
Ej, czy to Herobrine? Może on tu puścił te potwory tutaj?
Za nami?
Masakra. Nie wiemy, słuchajcie, dajcie znać w komentarzach, co wy o tym sądzicie. Yy, zostawiajcie łapy w górę, subskrybujcie mój kanał. My widzimy się jutro w kolejnym filmie na kanale. Trzymajcie się, pozdrawiam was serdecznie. Pa, pa!
Pa, pa!